Dzień dobry. Rabini, którzy mają w Kabale opisane siedem cywilizacji technicznych zamieszkujących naszą galaktykę, a ponadto wykresy o tym, jak zbudowany jest wszechświat, dobrze wiedzą, że nie jesteśmy sami w kosmosie. Problem z organizacjami rabinistycznymi polega na tym, że te żydowskie nieroby golą ogłupiałych religijnie Żydów na niewyobrażalnie wielką kasę. Przy okradających Żydów organizacjach rabinistycznych Watykan i Kościół katolicki to tylko żebrzące pentaki. Ponieważ według równie świętej dla Żydów jak Biblia Kabały, Bogiem była jedna z cywilizacji ateistów zamieszkujących naszą galaktykę, której czczenie jest bezsensowne, rabini boją się, że stracą źródło dofinansowania swojej oszukańczej działalności. Dlatego w kontrolowanym przez Żydów Hollywoodzie produkowane są debilne filmy o atakujących nas potworach z kosmosu lub że przedstawiciele obcych cywilizacji zaatakowali nas i żyją pod skórą przywódców państw i tak kontrolują ludzkość. Tymczasem nasi stwórcy działają inaczej. Dla ślepych zbudowano kompleks piramid w Gizie w Egipcie i podobne kompleksy na całym świecie. Wiedzę matematyczną, astronomiczną i polityczną, czyli jak powinno być zorganizowane państwo, przekazano nam w religii zwanej wiedza, gnoza lub magia w zależności od języka. Arcykapłanami tej religii, Chaldejczykami, były postacie tak sławne jak Pitagoras, Archimedes, Sokrates, Platon i Juliusz Cezar. Pitagoras i, i Archimedes z ksiąg magii, czyli gnozy, przekazali nam wiedzę matematyczną i twierdzenia fizyczne. Sokrates, Arystoteles i Platon przekazali nam wiedzę o organizacji społeczeństwa. Natomiast Juliusz Cezar, który został arcykapłanem Boga Najwyższego w Rzymie, czyli Jowisza w wieku siedemnastu lat, zostawił nam kalendarz, którym posługujemy się do dzisiaj. Po podboju Egiptu Cezar jako kapłan Jowisza odbył dogłębne studia astronomiczne w Heliopolis, świątyni Boga nazywanego przez Żydów Chrystus, a przez Greków Helios, czyli Słońce. Po powrocie do Rzymu ustanowił kalendarz, którym posługujemy się do dzisiaj. Papież Grzegorz trzynasty zrobił na nim poprawki kosmetyczne polegające na nazewnictwie katolickim i dlatego kalendarz nazywa się gregoriańskim.
Ale Kościół prawosławny ich nie zaakceptował i nadal kalendarz nazywa się tam juliańskim. O tym, jak Cezar ustanowił dla nas kalendarz, tak donosi antyczny historyk Swetoniusz w żywotach Cezarów. Poprawił Cezar kalendarz, już od dawna pozostający z winy kapłanów, przesuwających samowolnie miesiące przestępne, w stanie takiego bezładu, że ani święto dożynek nie przypadało latem, ani winobrania jesienią. Rok przystosował do biegu słońca, dzieląc go na trzysta sześćdziesiąt pięć dni, zniósł miesiąc przestępny, w zamian za to miano co cztery lata dodawać jeden dzień. Chcąc na przyszłość od najbliższego pierwszego stycznia uzyskać zgodność rachuby czasu z porami roku, między miesiąc listopad i grudzień wprowadził dwa inne. Więc ten rok, w którym reforma była przeprowadzona, miał piętnaście miesięcy wraz z miesiącem przestępnym, który według zwyczaju przypadał właśnie na ów rok. O tym tak pisze Swetoniusz. Biblia według katolickich źródeł kościel-, kościelnych została dostarczona Konstantynowi Wielkiemu przez tak zwanych aniołów bożych jako całość w roku trzysta dwudziestym piątym naszej ery, przed pierwszym soborem w Nicei. Kto był tymi aniołami, to nie ma dla mnie żadnego znaczenia. Dla mnie ważne jest, że Biblia nie jest zbiorem opowiadań jakichś typów jak Mojżesz, Jan, Łukasz i inni. Nie była gromadzona przez lata i tylko napisana została przez jednego autora i przez tego autora dostarczona jednorazowo w roku trzysta dwudziestym piątym naszej ery. Tylko dlatego Biblia jest świetnym drogowskazem do studiowania historii naszej planety. Żeby być pewnym, że tekstów Biblii nikt nie będzie poprawiał i zmieniał, autorzy Biblii dostarczyli w średniowieczu Biblię Żydom napisaną komputerowym zapisem cyfrowym. Ta hebrajska Biblia Kabały zawiera tylko zapis cyfrowy bez liter. Osobno dostarczono Żydom do zapisanego cyfrowo jednego języka komputerowego alfabety chaldejski, grecki i hebrajski i trzy Biblie zgodne z jednym zapisem cyfrowym po grecku, chaldejsku i hebrajsku. Dzięki temu możemy łatwo udowodnić, że jeden język mówiony, w tym wypadku grecki, podzielono sztucznie i zapisano alfabetami grec-, greckim, hebrajskim i chaldejskim. Antyczni Żydzi byli bowiem Grekami. Tak mówi na ten temat Biblia. <clears throat> A oto odpis listu, który Jonatan napisał do Spartan. Arcykapłan Jerozolimy Jonatan, starszyzna narodu, kapłani i pozostały lud żydowski braciom Spartanom, pozdrowienie. Już dawniej arcykapłan Oniasz od waszego króla Arejosa otrzymał list, że wy jesteście naszymi braćmi. Tak jest napisane w posiadanym przez nas odpisie. Wieluż bowiem czasu upłynęło, odkąd przysłaliście do nas poselstwo. My zawsze i bez przerwy w święta i inne dni uroczyste o was pamiętamy w czasie ofiar, które składamy i w czasie modlitw. Trzeba bowiem i wypadać pamię- i wypada pamiętać o braciach. Dalej. A oto odpis listu, który przysłali Oniaszowi Arejos, król Spartan, arcykapłanowi Oniaszowi, pozdrowienie. W pewnym zapisie, który odnosi się do Spartan i do Żydów, znaleziono, że są oni braćmi i że pochodzą z rodu Abrahama. Tyle Biblia. <clears throat> Żydowskich kapłanów, magów nazywano Chaldejczykami i jest to zgodne zarówno z Biblią, jak i z historycznymi, i z, jak i z historykami antycznymi, jak i encyklopedią rzymską czasów Jezusa zatytułowaną Historia Naturalna. Ten temat wyjaśnię dokładnie w drugiej części Tajemnic Kodu, poświęconej temu, jak Bóg komputerowo mieszał języki, poczynając od wieży Babel. Tabele do tłumaczeń cyfrowej Biblii wyglądają tak. Po podstawieniu pod cyfry liter chaldejskich lub he- hebrajskich, które są takie same, strona Biblii wygląda w ten sposób. Okay. Podobnie wygląda tłumaczenie zapisu cyfrowego po podstawieniu alfabetu greckiego. Dlatego wszystkie tłumaczenia greckie, czyli prawosławne i katolickie, te, które są tłumaczeniem z greki, jak na przykład moja ulubiona Biblia Tysiąclecia, są dokładne, bo sprawdzone num- z numerycznym zapisem Biblii w Kabale. Wiedzą o tym tłumacze, którzy sporządzają dla nas Biblię. Nie chcą wiedzieć historycy, którzy studiują Biblię religijnie lub politycznie.
Następne moje filmiki będę robił o rodzinie Jezusa, ich wyczynach i o tym, jak apostołowie i bracia Jezusa doprowadzili do zniszczenia Jerozolimy w roku siedemdziesiątym naszej ery. Dlatego proszę, niech nikt mi nie wmawia, że Biblii nie powinno się studiować dokładnie. Pięć Biblii, jakie posiadam w domu w różnych językach, są tłumaczeniem greckiego przekładu cyfrowego Biblii zawartej w Kabale. Dziękuję bardzo.